Hej, cześć, siemano wszystkim, tutaj Nowy2000, zagramy sobie dzisiaj PES MyClub 2016. Zacznijmy zatem. Stworzyłem sobie klub i teraz patrzę, że możemy chyba sobie wybrać jakiegoś zawodnika. A ja kompletnie nie wiem, o co to chodzi, dlatego wolałem poczekać, znaczy od razu włączyć nagrywanie, żebyście wszystko widzieli, nie no. Ja tam uwielbiam Bale'a, no to sobie wybierzmy Garetha Bale'a. Bo mi kazali mi grać meczu, bo nienawidzę grać meczy. Szczególnie na klawiaturze. A mogę tylko na klawiaturze, gdyż nie mam... O! Moi zawodnicy. <laughs> Rozbieżność. Okej. Tylko nie każcie mi grać meczu, proszę was. Jest, dobra, nie muszę. Tak. Inbox. Skauta możemy sobie wywalić, że wywalić. Żeby sobie skautował kontrakty. Kompletnie nie wiem, o co chodzi w tej grze. A, mogę dać kontrakt skautowi. Nie wiem, czy coś się tak odmienia? Okej. Okay. Daj mu. I... Czekajcie. B. Nie. Nie chcę help. Wyjdź. O, dobra. O! Coś się dzieje. Złota piłka będzie. Tak, złota piłka, szczególnie, że są same białe. Dawaj, stop! Zatrzymaj się. Casillas. Nie. Dobra. Okej. Mam jakiegoś Narohima. Aha, i teraz mogę... Ło, myszka! Nie mogę. Czekajcie. A, dobra. To jest ten Narohima? Okej. A, nie mam ładnego zgrania. Nie! Kliknąłem no na coś. Nie ogarniam, co tutaj się dzieje. Dobra, nie będzie. Bo to nie było zaakceptowania na przykład meczu jakiegoś. O dobra, jednak nie. Kontra com. Nie, nie chcę grać meczu. Nie chcę, nie chcę, nie chcę, wyjdź. Nie, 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 wyjdź, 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 wyjdź! Wyjdź.
Ale wyjdź z tego, X. Nie, nie chcę właśnie, chcę wyjść. Ludzie, chyba kliknąłem. Ja pierdzielę. Dobra, może zobaczycie skrót meczu. Zobaczymy. Znaczy wy zobaczycie może. A ja kompletnie nie wiem, czy to mi w ogóle odpali na meczu.
Hello and a warm welcome to everyone across the globe. We should be underway very shortly, and players will like to have Jim Beglin beside me.
Chociaż. Więc będzie śmiesznie. O, umiem biegać.
Thank you very much, Mr. Drury, and hello to everyone.
A, to jest chyba podanie? Nie, a to jest strzał, dobra.
Who do you, Jim, see making the difference here? Gareth Bale, for me, has got to be the standout man.
Okej, a czym jest sprint? Ja!
Renowned for his great pace, he also has a cracking shooting range, better than most, and takes a very good free kick too.
Wygraj to! Ja pierdzielę, jak zmienić zawodnika. Nie zmieniłem! Dobra, zmieniłem. Czekajcie.
His passing quality, I think that's up there with the best as well.
O, dostałem punkty.
He's a pretty complete and quite phenomenal package. Yeah, I'd have picked him too. No doubt the fans feel much the same way.
Aby wpadło. Wygraj! Dobra. X. Dobra, X to jest podanie chyba. Czym jest sprint? Nie wiem, ale umiem podać.
Out wide to the right.
Ej! Uluj! Kurde, prawie. Kurde, prawie mu piłkę zabrałem.
Quarter of an hour played. It is Deadlocked.
Ale to zrobili! X! To będzie akcja mistrzowska. Szczególnie, że nie umiem sprintu wykonać. Ej! Strzelaj! B! Szybko B!
Chance!
Nie! Ja pierdzielę! Dobra. Fail, już byłby gol.
Got out for a throw in.
Czym się strzela? Chyba D, tak? Nie, muszę sprawdzić. X się na pewno podaje. A D się strzela? Tak.
Oh, he'll be annoyed with himself for not getting there.
Oj! Dobra. D się strzela, X się podaje. O, ale to było świetne. X.
Good spell of possession this, but very little to show for it.
Strzelaj! Strzelaj!
Can he find a finish now?
Strzelaj! Ja pierdzielę, znowu się popierdzieliło. Wyjdź, bramkarz! Ej, ładne to było. Czym się robi wślizg? Może czymś typu...
Ball's loose, who's getting there?
Nie no. Dawaj, dawaj, X, X, wybij. Lecimy z kontrą. Koniec pierwszej połowy.
After 45 minutes, it is still goalless.
No, trzeba powiedzieć, ładnie to wygląda.
Perhaps after half-time.
Czyli ładnie, no jest 0-0 i w ogóle miałem już 3 akcje, ale gdyby mi się nie popieprzyło, to mogło być 3-0. Dobra. Nie udało mi się sprawdzić sterowania, może następny mecz sprawdzę. Dobra.
There's the start of the second half.
Q, X i D. Już doszedłem do kilku sytuacji bez sprintu, więc mam nadzieję, że teraz też mi się uda coś.
Well, that first 45 minutes really delivered as we hoped. Lots of effort, but a lack of quality with the finishing has left us hoping that someone can step up
Tak, bo oni się odsuwają praktycznie.
To jest taki normalnie challenge Pirlo.
Produce something a little more magical.
Jak grać z samymi Andrzeja Pirlo. Strzelaj! D!
And now what?
No nie, to... Czy to D to jest wrzutka przypadkiem?
Overhit and out of play.
Ja pierdzielę, nie no, to chyba był strzał.
A few chances to talk of, Jim.
Nie, ale jest Gareth Bale.
Defensive seems on top here.
Gareth Bale, nawet bez sprintu jest dosyć szybki chyba.
Well, I think it's a fair reflection of what we've seen so far.
Dobra, Gareth Bale, Gareth Bale.
Neither side has produced that many efforts at goal simply because
Gareth Bale! No nie, no to to jest ewidentnie wrzutka. Czym się tutaj daje na cholerę jasny strzał? Bo ja już kurde nic nie wiem. Q. Ej!
They pick it up and they can have another.
Gola nie ma, ja pierdzielę. Dobra, już chociaż wiem, czym się strzela.
He got plenty on that.
Czyli A, Q, X i D to są te przyciski, które będą mi potrzebne.
Yeah, he knew he had to get his efforts away before they closed down, but he could have sacrificed a bit of power then for a bit more accuracy.
Albo dobra, D nie będzie potrzebne, bo nie będę grał na wrzutki. Nawet nie wiem, jak się sprintuje jak na razie. Za mocno ewidentnie to wcisnąłem. No ale pierwszy strzał. Czy chyba drugi. Dobra, co mnie obchodzi ta powtórka. X.
Cuts it out.
Dobra.
Listen, it may well finish this way because it's been so tight all the way through, but equally, we might still get a moment of magic, a mistake, or a referee decision to influence otherwise.
Bale, dawaj Bale. Dawaj C. C to był taki jakby zalążek driblingu. O. Widzisz? Vasconcelos, dawaj.
They certainly need a goal, and this could well be their last chance.
Atak pozycyjny. Ej.
And now the finish! Oh, it's opened up nicely for him.
<laughs> Dobra.
Really should have hit the net.
Będzie bardzo nieciekawe <laughs> spotkanie. Dobra. Dawaj, dawaj, walcz!
To stoppage time, and it is still goalless.
Kurde, nawet nie wiem. Gdybym miał pada tutaj.
Has a hit! It's a goal!
O kur...
What a signal that is for the opposition.
Nie!
There really isn't much time to get a goal back now.
Bo za wygraną też są jakieś punkty.
Talking about drama.
Chyba.
Oh, beautifully dispatched. There was no reaching that. Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, never mind one.
Zarando. No nie. Dobrze, chociaż mam stroje Real Madryt.
There was real venom in the strike and clear composure from the placement.
Też to ładnie wygląda. Też tak myślę, że mogę wziąć Aguero. Ach, trudno.
Deadlock broken. It's 1-0. It is now or never. Time is against them. Can he finish?
Ajajajajaj.
And that is the end of it. They hung on right till the finish.
Trudno.
Always in the balance, and in the end, one goal was enough.
Klasyczna 93. minuta.
They are narrowly beaten.
To jest pieprzony klasyk.
Well, what are your thoughts on today's game then, Jim?
Nawet nie można być smutny.
It can be difficult at times playing in front of your own fans if you're not living up to the expectations.
5 strzałów, 0 celnych.
And I think with confidence looking a little fragile at the moment, they were playing not to lose more than trying to win, and I think everything was just a letdown because of that.
A on 2 strzały, 2 celne. Ale miał większe posiadanie piłki. Dobra.
Many thanks to Jim, And with that, it is a very good night to you.
Zobaczymy, może będzie jakaś paczuszka? Nie, to piłka. Ło! Upgrade'ują! Tak? Chyba. Co to jest? Nie wiem, coś kliknąłem, dostałem jakieś punkty. Złota piłka! Backup points? Dobra. Już widzę tytuł odcinka. Od razu legenda. <laughs> Dobra. Raz. Dwa. Trzy. Dobra. Lecisz, lecisz! Zobaczymy, co się trafi. Coś dobrego? Czarna piłka! O mój Boże, czarna piłka! On biegnie, tak? Kto to jest? Iwanowicz. Serio? 74! A, bo to jest level pierwszy. Trudno, no. No, myślałem szczerze mówiąc, że coś lepszego wpadnie, no ale trudno. Ha, dobra. Pomyliłem się. Ach! Trzeba to rozkminić. Jak one lecą. Ten kliknął? Nie. Jak tamta przeci... O, teraz kliknę. Teraz szybko! No nie, nie, nie. Chyba źle kliknąłem. Źle przeanalizowałem. Tak. Nie wiem od razu w tej kliknąć. Dobra. Co to będzie? Van Persie? Nie. Arano. Złoty. Dobra, no to niech leci do składu. Za Nestona. Hestona. Ten Heston pójdzie jakby na listę transferową. Dobra, ile mam jeszcze tego? A jeszcze troszeczkę tego jest. Dobra. GP? Stać mnie na GP. Ale MyClub Coinsy też wyglądają zacnie, bym tak powiedział. Dobra. Teraz od razu... BUM! Mam nadzieję, że teraz będzie spoko. Boże, daj mi czarną piłkę. Proszę! No nie! No prawie. Kto to jest? Juan Jesus. Nie. Elias. To jest... A, środkowy pomocnik ofensywny. Dobra, to niech będzie za... Czy ten ma 83? Ten ma 8... No to za tego.
No. A to otworzymy sobie jeszcze jedną. Kto mi zabroni? Dobra. Teraz nie, nie. Wiecie co? Spróbujemy teraz. O nie. No nie, no! Bez sensu. Halinowicz? Nie. Jimenez. Bo nie jest SS? To co to znaczy? 80 speeda. To raczej to nie jest skrzydłowy. Dobra, wymienimy za tego pana. Tak? Tak, bo jest pokazane, że wzrośnie. Dobra, to za tego pana wymienimy. Defensywny. Chociaż. Dobra, jednego defensywnego też możemy sobie kupić. Dawaj. Może jakiś Ramos! Od razu. Doleci do czarnych, mówię wam. Będą czarne. No nie! <laughs> Ja No i czarnuch. Apiach. Dobra, wiem. On jest z BPL. Jak mi się wydaje. Ja pierdzielę. Cholera jasna. Ja, to jest szansa na złotą piłkę. Dobra, tutaj ostatnia. <laughs> Już będę miał 0 na koncie. Dobra, to trzeba przemyśleć. Teraz! No nie, to nie, nie, ominie 2 złote. Ja dupę. Ja pierdzielę, no to przecież to się da łatwo rozkminić, ale ja nie mogę. Dobra. <laughs> Co to jest LB? To wejdź tutaj, panie. Przecież to jest tak cholernie łatwo rozkminić. No ale ja nie rozkminię. Ja nie rozkminię. Dobra. O! Ło, dostałem Ło! No to sobie jednak otworzymy jeszcze. Tak? <laughs> Tak! To jest piękna gra. Chodzisz ze sklepu, chcesz kończyć odcinek, a tutaj co? Dałem ci jeszcze więcej tego. Dobra. Musimy czarną piłkę, jeszcze dwie szanse są. Tak. A trzeba to przemyśleć. Od razu. Nie, nie! Dobra, dobra, spokojnie. Trzeba to przemyśleć. Teraz, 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 teraz! Będzie, będzie, będzie. Będzie. Tak, będą, będą. Jest! Dobra, czarna piłka. Kto to jest? Kto to jest?
Kto to jest? Sfaldo! O, Sfaldo! O! O! No. Spoko. Wiem, że jest mała szansa na czarną piłkę, no ale jak już mamy sposób na czarne piłki, no to co? Po prostu jak widzimy na środku. O! Teraz będzie czarna, patrzcie na to. Stop! Teraz czarna, nie. No i srebrna. Trudno. Ale to są gwiazdy Champions League, to będzie fajnie. Lang Z. O, środkowy obrońca. Przyda się. Zdecydowanie się przyda, dobra. Dobra, jeżeli się spodobało, nie zapomnijcie ocenić filmiku. Piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej takich odcinków. No sobie zrobiliśmy krótki ball opening. Jak coś, to z PESA przewiduję właśnie tylko jakieś openingi. Czasami z jeden meczyk, wiecie tam. Bo z serii z PESA to bym nie chciał, bo nie umiem grać na kompie. Rozumiecie? Jakby to było na PlayStation 3, no to spoko, ale niestety nie mam takich umiejętności, żeby grać w to. No więc przykro mi. Dobra. No to na razie, cześć!